Opłaty dodatkowe za zwierzęta. Eee, już pokazuję. Opłata dodatkowa za zwierzę powinna być dodana nie w cennikach, tylko w zakładce narzędzia, konfiguracja i to będzie zakładka usługi. Dziękuję za to pytanie, no bo ono oczywiście wiąże się z cennikami. I w zakładce usługi dodajemy nową usługę i napiszemy tutaj na przykład ten nasz pies, P I S. Następnie musimy stworzyć magazyn. Oczywiście w przypadku psa tych on może być duży, P I S. Załóżmy, że możemy w tym samym czasie w hotelu przyjąć tysiąc psów. Oczywiście ten moduł niekoniecznie musi odpowiadać za psa, ale to może być wynajem kajaków, na przykład, czy rowerów i z tego tytułu można podać w magazynie liczbę, dos-, ile w danym dniu możemy danych jednostek sprzedać. Zakładam, że, że tutaj jest bez ograniczeń, więc pisałem tysiąc, więc podałem nazwę usługi, czyli opłata, opłata za psa. Z magazynu pies, gdzie wpisałem tysiąc. Następnie rodzaj usługi. To nie będzie usługa jednorazowa, tylko to będzie usługa stała. Co to znaczy usługa stała? To znaczy, jak będziemy skracać albo wydłużać rezerwację, no to nas się będzie wydłużać i skracać z rezerwacją per doba. Będzie obowiązywała w momencie zameldowania, tylko ten hotel będzie obowiązywała zawsze. Ilość, ile ściągany jest z magazynu jeden, jaka jest stawka za psa, nie wiem, chyba dwadzieścia trzy. I dodajemy cenę. Cena S T A N D A R D. Tutaj daty nie są ważne, wynajmowanie jest na cały dzień. Cena, opłata za psa będzie pięćdziesiąt złotych, dostępne co minutę. W przypadku, to skończę konfigurację psa i pokażę jeszcze raz inny przypadek. Ok, zapisz, zapisz. I teraz proszę zobaczyć, do mojej rezerwacji Jana Kowalskiego, która jest na cztery doby. Cena tej rezerwacji w planie cenowym standard minimum trzy doby jest dwieście, siedemset dwadzieścia złotych. I przechodzę, to będzie trochę mylące, bo wtedy te usługi stałe, one się zachowują dokładnie tak samo jak posiłki, więc mylące jest to, że trzeba wybrać zakładkę posiłków i tutaj w zakładce posiłków pojawi się moja opłata za psa. I teraz zaznaczę, że ten pies jest, mam jednego psa, OK, I proszę zobaczyć, na każdy dzień system dodał nam opłatę za psa. Klikam zapisz i do mojej rezerwacji została dodana, to jest znowu w cenach posiłków, natomiast w raportach już oczywiście będzie, będzie można wyszukać, ile mieliśmy opłat za psa. I nasza rezerwacja kosztuje siedemset dwadzieścia plus dwieście, bo w zakładce posiłki mam tą opłatę za psa.